Cześć wszystkim, moi drodzy, przyjechaliśmy do Zakopanego, a z Zakopanym nieodłącznie łączy się co? Kuchnia, pogoda, góry. A w tej restauracji podobno można zjeść bardzo, bardzo dobrze. Dlaczego? Bo w tej restauracji była pani Magda Gessler, czyli niekwestionowany autorytet kulinarny. Zobaczmy zatem, jak w restauracji Obrochtówka zjemy. Pytanie jest jedno, czy smacznie? Bo rewolucja się obroniła. Bardzo intensywna, mocno wędzona. To właśnie tę zupę pani Magda mocno ją tutaj propagowała, żeby ta zupa tutaj była. Zresztą zdjęcie pani Magdy widnieje tutaj. Ho, ho. Porcje rzadko kiedy widuję tak olbrzymie. W ogóle zjeść to całe siedemdziesiąt cztery złote. No i ceny od razu warszawskie. Dobra, to wejdźmy w takim razie. Ale wydaje się, że dobrze, do takiej piwnicy, ala. Jak tutaj fajnie. Chodźcie. No dobrze, to jesteśmy. Bardzo urocze miejsce, nie ma co ukrywać. Dużo ludzi, jest godzina czternasta osiemnaście i praktycznie full booked. No i gdzie my się znajdujemy? Willa Obrochtówka, zaprojektowana przez Jana Bartusia Obrochta, stąd też pewnie i nazwa, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, więc mamy tutaj do czynienia z głęboką historią. Jak wam powiem, jakie tutaj osobistości przesiadywały, oprócz pani Magdy Gessler, rzecz jasna, to trochę można złapać się za głowę, bo może w tym miejscu siedział Witkiewicz, który był współpracownikiem troszeczkę tego projektanta, tego cieśli, który tę karczmę, ten budynek wybudował. Dalej Żeromski, Sienkiewicz, Błaszczyk. Ten ostatni to nikomu nieznany. <laughs> Dobrze, ten ostatni przedstawi wam, co tutaj można zjeść i czy warto. Zobaczmy sobie na zakąski. Oscypek, śliwki, moskol. O, jest tradycja, warta dwadzieścia złotych. Później jedziemy w zupy. No i tutaj pani Magda bardzo polecała kwaśnicę, także ją weźmiemy. dwadzieścia sześć złotych. Na razie nie przerażają ceny. Dania jarskie dwadzieścia sześć trzydzieści dwa. Kurde, no na razie chyba jest git. Wjedźmy w takim razie w dania mięsne. I tutaj pierwszą pozycją jagnięcina pod śniegiem podawana z kaszą perłową i to jest też pozycja pani Gessler. Zobaczymy, siedemdziesiąt cztery złote. No to już troszkę drożej i kotlet obrochtówka sześćdziesiąt dziewięć. Myślę, że te dwie. Zobaczcie sobie też inne jakie są. Co tutaj jest? Dodatki, desery, widok, napoje, napoje. Dziękuję.
No to zaczynamy od bardzo tradycyjnego pierwszego dania, czyli od przystawki. Co my tutaj mamy? Moskol, czyli bardzo tradycyjny placek góralski, w zasadzie najprostszy. Mąka, woda, sól, a to wszystko smażone na blasze bez tłuszczu. Kiedyś to jadałem, jak byłem w Zakopanem, bardzo mi to smakowało, a teraz zobaczymy sobie, jak tutaj będzie w tej willi, gdzie naprawdę niebywałe postaci tutaj były. A i oczywiście ziemniaki, to integralna część tego dania. Ze wszystkich osób, wiecie, która osoba mnie najbardziej cieszy, która tutaj była? Adam Małysz. Jestem wielkim fanem tego człowieka. Ten moskol, w najbardziej tradycyjnej wersji, czyli właśnie z masłem czosnkowym, smakuje, wiecie jak co? Jak taki ziemniak z ogniska. Ale farsz, w sensie ta cała masa, oj kozacka. Dajmy jeszcze raz, więcej masła. Masło bardzo słone. Potężnie. I tak ta masa właśnie wygląda, cała identyczna po całości, a na górze mocno on jest przypieczony, tak jak Wam pokazywałem na początku. Można się tym naprawdę najeść. Także to danie bardzo dobre. A teraz dalsze ciekawostki o samej willi. Po pierwszych właścicielach tę willę przejęły trzy siostry, które tutaj prowadziły taki, można powiedzieć, a la pensjonat. I co najistotniejsze, siostry miały dosyć głęboki związek z socjalistami, co się bardzo nie podobało ówczesnej władzy, a także P R L, więc były one obserwowane. Tutaj naprawdę w tym miejscu dużo się działo, bardzo dużo. Ale moskol? Super. No nie wiem jak wam, ale mi góralska kuchnia bardzo leży. No to po takim mocnym daniu jedziemy jeszcze mocniej, bo teraz mamy kwaśnicę, czyli zupę typowo podhalańską. I teraz czym się różni kapuśniak od kwaśnicy? Znacząco, bo tutaj mamy tylko kapustę kwaszoną, czyli kiszoną, nie wchodzi żadna słodka, długo gotowane, taki polski ramen trochę. <laughs> Nie wiem, czy trochę nie przegiąłem pały, ale, ale wiecie, o co mi chodzi. Musi być bardzo intensywna, bo wtedy jest to kwaśnica, mocno rozgrzewająca zupa. Zupa, gdzie, która dla górali była bardzo ważna. No dobra, zobaczmy. Ale kwas. Ujaja. Kwas solny lub jak to by wrocławianie powiedzieli, plac solny. Ale bardzo intensywna, mocno wędzona. To właśnie tę zupę pani Magda mocno ją tutaj propagowała, żeby ta zupa tutaj była. Zresztą zdjęcie pani Magdy widnieje tutaj też w samej obrochtówce. No i dobrze, ogólnie zupa naprawdę typowo góralska i typowo kwaśna, mocno intensywna. Jeżeli lubicie takie smaki, to mi się wydaje, że będziecie zadowoleni.
Dużo składników wewnątrz. Gotowana oczywiście na żeberkach, żeberkach wędzonych. Zobaczcie, ile ich tutaj mamy. Zobaczcie, jakie duże w stosunku co do tej łyżki. Zupa naprawdę, wydaje mi się, że to jest, nie wiem, z pięćset mililitrów spokojnie. Do tego ziemniaki, długo gotowane, kapusta. No jest z czego wybierać. A co ciekawe, w tej willi, tak jak wam mówiłem o tych trzech siostrach, prawda? To w czterdziestym pierwszym, kiedy była niestety okupacja hitlerowska, to Niemcy byli przerażeni tym, co tutaj się dzieje i jakie dokumenty mają siostry, że postanowili te archiwa spalić w sposób bardzo taki figlarny, bo spalili je przed samą willą, a tam były dokumenty, rękopisy znaczące dla ludzi z Zakopanego, bo tam wiele historii było zapisanej, więc kolejna rzecz, którą z tą willą jest związana. Zupa super, ale naprawdę porcje to się idzie za, za, za głowę złapać, przecież ta przystawka plus to, ja jestem ugotowany. Piwo? Panie Boże, ratuj. Naprawdę zupka pierwszej sorcik. Tutaj. Ło, ale mi się wydaje, że te porcje tu są naprawdę potężne. Ile ta zupa kosztowała? dwadzieścia sześć złotych za takie porcje. To są w ogóle nie do pomyślenia rzeczy w takim mieście jak Kraków, Wrocław czy też Warszawa. Lub ogólnie w większych aglomeracjach. A myślałem, że w Zakopanem będzie dużo drożej. No tak za taką zupę dwadzieścia sześć to naprawdę cena jest ok. A jakość naprawdę dobra. No to popisowe danie pani restaurator z Warszawy, czyli mamy jagnięcinę pod śniegiem podawaną z kaszą perłową i ćwikłą. siedemdziesiąt cztery złote. No i ceny od razu warszawskie. Tutaj mamy jako dodatek ćwikłę, tak jakby mi skapła na białą koszulkę, pamiątkę na całe życie. Jagnięcina. Jagnięcina podhalańska, która charakteryzuje się przede wszystkim delikatnością. Jagnięcina a baranina. Jagnięcina do pierwszego roku życia, baranina później. I baranina ma ten bardzo charakterystyczny smak. A ta jagnięcina powinna być mega delikatna. Dlatego jest polecana kobietom, dzieciom lub mi, bo ja za smakiem baranin typowo nie przepadam. Ojoj. Chyba muszę powoli odwołać to, co mówiłem. Bardzo delikatna. W ogóle nie żylasta. Taka, taka... Troszkę jest tego smaku przemycone, ale on jest super na samym końcu, taki, z takim finiszem. Jednakże porcja, którą tutaj mamy, no to to raz, dwa, trzy, trzy potężne plastry. No, taka jagnięcinka. Co w ogóle wam miałem wam jeszcze powiedzieć, jagnięcina ta tutaj podhalańska, to jest jagnięcina z certyfikatem. Tutaj może być tylko ona sprzedawana. Ojoj. Mmm.
Bardzo dobra. Mocno słona pozycja. Ja na przykład bardzo lubię. A ten śnieg, który tutaj mamy, to jest jak na moje oko po prostu bita śmietana. I nie żartuję. Autentycznie czuję bitą śmietanę. Ćwikła. Ja pierdolę, tu poleciało. Ale by była wtopa. Nie, ale ta jagnięcina, naprawdę. To mięsko jest tak delikatne. I szczerze wam powiem, jeżeli chcecie spróbować na pierwszy raz i nie jedliście nigdy wcześniej jagnięciny, bo ja w swoim życiu bardzo mało zjadłem tego mięsa, to na start jest super. Jak sobie to tak jem, to powiem wam, że ten smak jest wyczuwalny, ale dla tych, którzy lubią, to może być nawet za mało, a dla tych, którzy nie lubią, to będzie albo w punkt, albo nawet i trochę za dużo. Ale coś, co mnie bardzo oczarowało, to to ćwikła. O Jezus, dawno nie jadłem i wiecie, co jest najważniejsze? Że ćwikła jest zimna. Mm. I ostatnią ciekawostką, jaką wam powiem, to to, że jagnięcina od baraniny różni się jeszcze jednym. Prestiżem, luksusem. To tak jak trochę w przypadku wołowiny. Wołowina i cielęcina. Identycznie ten sam case. Cielęcina, cena, a wołowina niżej. I jagnięcina, baranina niżej. Rzeczywiście trochę więcej to kosztuje i tutaj już przemycamy troszeczkę te takie ceny dużych miast. Choć tak jak mówię, i tak, i tak dziwią mnie trochę tutaj ceny, bo myślałem, że będzie naprawdę o wiele, o wiele e, drożej. To jest super, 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 super smaczne. A co do tej willi, to w tym stanie, w którym ją teraz obserwujemy, to dopiero w latach osiemdziesiątych została wyremontowana i w siedemdziesiątym ósmym wprowadzona do rejestru zabytków. A w dwa tysiące dziesiątym dopiero przeszła renowację, ale gastronomiczną, w zasadzie rewolucję, bo wtedy była pani Magda. A o rewolucjach przy następnym daniu. Porcje rzadko kiedy widuję tak olbrzymie. W ogóle zjeść to całe, to wydaje mi się, że to ma kalorii z półtora kafla? No może trochę mniej przesadziłem. Ale co to jest? To jest kotlet, który się nazywa obrochtówka. Dwa placki ziemniaczane, w środku schab, to polane sosem borowikowym, a na koniec dotarty ser oscypek. Pewnie będzie chrupało przez placek, będzie delikatnie przez schab. Oby nie było sucho. Wątpię, patrząc po tym, ile mamy tutaj tego borowikowego sosu. No dobrze, zobaczmy. Choć w tej restauracji najczęściej wiecie, jakie słowo słyszę? Placek po zbójnicku. Absolutnie chyba każdy stół to zamawia. Ale zobaczmy to danie.
Mm. Sos borowikowy, bardzo intensywny, przy tym bardzo śmietanowy. Wolałbym, żeby był bardziej borowikowy, aniżeli śmietanowy. Ja akurat jestem gigantycznym fanem, szczerze wam powiem, grzybów. I zajrzyjmy sobie do środka, jak to jest. No i kurde, sezam nie chce się, zakopiański sezam nie chce się otworzyć. Jest, ależ tego tu jest naprawdę, no, no porcje tu są tak gigantyczne, że to się w pale nie mieści. I co najlepsze, te placki pomimo zalania go tak wielką ilością tego sosu pozostały dalej chrupkie.
To pogadajmy chwilę o Magdzie Gessler, bo to dzięki niej, i tak serio, wiem, że jest wiele restauracji, które nawet zamknęły się rekordowo chyba po trzy dni po rewolucjach, bo nie uciągnęły. Ale to miejsce od dwa tysiące dziesiątego roku bardzo dobrze sobie radzi, więc jest to jedna z najstarszych rewolucji i najbardziej skutecznych. Stąd też restauracja absolutnie ma w pamięci to, co zrobiła pani Magda. Można tę postać lubić, można nie lubić, ale trzeba oddać jedno, że dzięki Magdzie Gessler to miejsce naprawdę zyskało szeroki rozgłos i nie bez przyczyny na samym wejściu wisi postać Magdy. Bo gdyby nie, to wydaje mi się, że troszkę mogłoby być ciężko. O samej willi nie będę Wam już więcej opowiadał, bo coś musicie sami doczytać. Natomiast jeżeli chodzi o to danie, to to i moskol to są moje ulubione pozycje. Ja wiem, że ta jagnięcina uchodzi za tę najbardziej luksusową część Podhala, ale ja akurat nie bardzo za nią przepadam, natomiast takie wydanie super. I ten placek po zbójnicku, który tutaj ludzie zamawiają, myślę, że on by też zrobił szerokie wrażenie. Ceny? No, dużo miastowe, no co tu dużo mówić, siedemdziesiąt cztery i sześćdziesiąt dziewięć, ale na przykład pierogi z mięsem kosztują, teraz się trzymajcie, trzydzieści cztery złote za full, full porcję. O ile nie przekręciłem, ale nie wydaje mi się. Tak, trzydzieści cztery, a połowa dwadzieścia. No to kurde. A jesteśmy, pamiętajmy o tym, w bardzo turystycznej miejscowości. Dobra restauracja, dobra. Czy najlepsza tutaj w Zakopanem? Nie wiem. Pamiętam, że tamte, które sprawdzałem po poprzednim moim przybycie, to chyba może kapkę lepiej. Ale nie będę mówił, bo to już było trochę lat temu. Wow, ojedzone. Kurcze pieczone, serio, wy tak w Zakopanem macie takie porcje? Naprawdę? <laughs> Ja pierdyle, tutaj nawet normalnie człowiek wychodzi szerszy niż dłuższy. Dobra restauracja, naprawdę nie żałują na produktach, na jakości i co najważniejsze, na tradycji. Polecam. Super miejsce. Oczywiście też trzeba powiedzieć, że gdzieś jakby się poszukało, to chyba można byłoby jeszcze trochę ten level wywindować. Niemniej jednak jest to naprawdę restauracja godna polecenia i nie ma się co dziwić, że rewolucja pomyślnie udana, bo od piętnastu lat dobrze sobie radzi. Dziękuję moi drodzy za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!